Jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się dziś w tak znamienitym gronie, w tym pamiętnym miejscu, na uroczystym apelu z okazji obchodów 68. rocznicy śmierci majora Henryka Dobrzańskiego i jednocześnie święta 25. Batalionu Dowodzenia jednostki wojskowej dziedziczącej chlubne tradycje oddziału wydzielonego Wojska Polskiego majora Hubala. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Lecha Kaczyńskiego, gościmy sekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Michała Kamińskiego. Witamy serdecznie, panie ministrze. Sekretarza stanu do spraw społecznych i profesjonalizacji w Ministerstwie Obrony Narodowej, pana ministra Czesława Piątasa.
Ekscelencjo, księże biskupie, panie ministrze, panowie generałowie, szanowni państwo, mam honor odczytać list, który skierował dziś do państwa pan prezydent Rzeczpospolitej. Uczestnicy i organizatorzy uroczystości z okazji 68. rocznicy śmierci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala, Anielin. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam uczestników uroczystości z okazji 68. rocznicy śmierci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. Z wielkim szacunkiem zwracam się do mieszkańców ziemi opoczyńskiej i gości przybyłych, aby oddać cześć dowódcy pierwszego polskiego oddziału partyzanckiego w czasie II wojny światowej. W uznaniu doniosłości obchodów zdecydowałem o objęciu ich honorowym patronatem prezydenta Rzeczpospolitej.
Ekscelencjo, panowie ministrowie, panowie generałowie, szanowni parlamentarzyści, szanowni państwo. W dniu dzisiejszym, podobnie jak w latach poprzednich, Starostwo Powiatowe w Opocznie wspólnie z 25. Batalionem Dowodzenia i 25. Brygadą Kawalerii Powietrznej z Tomaszowa Mazowieckiego organizujemy uroczyste obchody rocznicy śmierci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. W tym roku patronat nad obchodami przyjął pan Lech Kaczyński, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Za co serdecznie dziękujemy. Powiat Opoczyński w czasie II wojny światowej dał świadectwo patriotyzmu i przywiązania do wartości i tradycji narodowych.
To jest ta tablica. Panie ministrze, bardzo proszę odsłonięcie.
To może razem jakoś.
No tak, proszę. Tam ja myślę, że każdy z prawej strony.
Szanowni goście, za chwilę biskup polowy Wojska Polskiego, ksiądz biskup generał Tadeusz Płoski dokona poświęcenia tablicy ku czci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala.
Pobłogosław, Panie Boże, tę tablicę upamiętniającą naszego dzielnego majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. Błogosław i daj wieczny pokój także jego żołnierzom i wszystkim, którzy polegli i spoczywają na tej ziemi. Za wszystkich odmawiamy naszą modlitwę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Panie pułkowniku, czy
Tego apelu upamiętniającego majora Henryka Dobrzańskiego Hubala, jego walecznych żołnierzy oraz mieszkańców tej ziemi niosących pomoc i dających schronienie żołnierzom polskim. Spotykamy się w Anielinie przed szańcem Hubala, aby oddać im honor i cześć. W 68. rocznicę śmierci majora Hubala my, dumni spadkobiercy chlubnych tradycji Wojska Polskiego, stajemy, by wezwać do apelu naszych bohaterskich przodków, którzy w obliczu hitlerowskiego najazdu podjęli heroiczną walkę w obronie wolności i niepodległości naszej ojczyzny. Wzywam ostatnich żołnierzy i pierwszych partyzantów, którzy nie ugięli się pod jarzmem okupantów. Do was wołam, bohaterowie Polski walczącej. Wasza niezłomna postawa i bohaterska walka były wołaniem do świata, że jeszcze Polska nie zginęła. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam żołnierzy Wydzielonego Oddziału Wojska Polskiego, którzy wierni przysiędze żołnierskiej nie złożyli broni i podejmując walkę z wrogiem, oddali swe życie na ołtarzu ojczyzny. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały! Ładuj! Salon! Pal! Ładuj! Salon! Pal! Ładuj! Salon! Pal! Zabezpiecz! Broń! Drugi szereg. Na wprost. Marsz!
Kaczyńskiego składa sekretarz stanu pan minister Michał Kamiński. Wieniec od fundatorów tablicy pamiątkowej składa prezes Polskiego Związku Jeździeckiego pan Marcin Szczypiorski oraz wiceprezes Stowarzyszenia Byłych Żołnierzy Hubalczycy, kustosz tradycji i chwały oręża polskiego, pan pułkownik w stanie spoczynku Marian Zak. Społeczności Ziemi Opoczyńskiej składa starosta opoczyński pan Józef Róg, wójt gminy Poświętne pan Mieczysław Stępień, przewodniczący Rady Powiatu Opoczyńskiego pan Krzysztof Nawrocki oraz pan Jan Maciążek.
Poświęcony majorowi Henrykowi Dobrzańskiemu Hubalowi pan Ryszard.